Witam was wszystkich w tym odcinku i chciałbym tutaj pokazać wam, co się stanie w ruchu ulicznym, gdy na aucie z ruchu ulicznego zastosujemy oto taką rzecz. Weźmiemy sobie to na kontrolu i klikniemy kółko myszy, bo wtedy się nam to przyczepia i najwidoczniej nie jesteśmy tego w stanie w żaden sposób odczepić, no chyba że kółkiem myszy na kontrolu. Kółko myszy i już mamy to zwolnione. Taka ciekawostka jeszcze, jak sobie tutaj przytegujemy i teraz to możemy to podwiększać tą tutaj moc tego, no i wtedy się fajne rzeczy dzieją, ale nie o tym dzisiaj, ponieważ chciałem wam pokazać wideo, które nakręciłem wtedy, po prostu wtedy zaczęło dziać coś dziwnego, bo jak wiemy, jak mamy samochód ruchu ulicznego, od niego sobie trochę odjedziemy oczywiście, tak że go nie będziemy widzieli, to on się zrespawnuje tak, żebyśmy go widzieli, żeby zaoszczędzić nam moc obliczeniową komputera, ponieważ no ruch uliczny jest trochę w BeamNG.Drive obciążający, więc staram się go odciążyć jak najbardziej, więc tamten samochód stamtąd znika i się pojawia tutaj na ulicy jako nowy, ale przy takim przyczepieniu, no to działa troszeczkę dziwnie, ale sami się przekonajcie.
No i co? Jak mi się wydaje, jest to dość zaskakujący efekt, bo myślałem, że auta raczej będą robić restart, czyli będą się respawnować po wyjściu żeby się przenieść gdzieś, a tutaj właściwie nie wiem, co one robią, bo jak kliknę przecież insert, to ono jakby się respawnuje, tylko na tym miejscu, na którym było przed kliknięciem insertu. A jak kliknę R, no to ono się pojawia znowu na poprzednim miejscu, które było, lub na miejscu, które został wciśnięty insert. Więc myślałem, że to będą się jakoś insertować, teleportować, a to właściwie jest takie dość dziwne, ponieważ no ta jakby tutaj linia, którą gdzieś przypiąłem, ona została i zaczęła ciągnąć ten samochód z bardzo dużymi prędkościami. A i tak w ogóle jakbyśmy chcieli, to jeszcze wam coś pokażę, taką ciekawą rzecz. Możemy sobie tutaj przypiąć, pomijając fakt, że teraz nie będziemy jechać, a ten to popatrzcie. Kółko myszki na samą górę i <laughs> I całe auto nam wywaliło i Adam skaszował grę. No więc taką, no w sumie ciekawostką, czy nie wiem, informacją bardziej, kończymy ten odcinek i no życzę miłego dnia. Bye.